Nazywam się Paweł Lejba, jestem kierownikiem Obserwatorium Astrogeodynamicznego Centrum Badań Kosmicznych P A N w Borówcu pod Poznaniem. Jestem także szefem jedynej polskiej stacji laserowej, na terenie której obecnie się znajdujemy. Obserwacje laserowe, które wykonujemy tutaj w naszym obserwatorium, polegają na pomiarze czasu przelotu wiązki laserowej, którą wysyłamy w stronę obiektu, który śledzimy. Są to najczęściej satelity wyposażone w specjalne odbłyśniki, żeby bardzo dokładnie, bardzo precyzyjnie zmierzyć czas przelotu wysyłanej wiązki laserowej właśnie na drodze satelita, stacja, satelita. A ten czas, zmierzony czas to jest bardzo krótki czas, ultra krótki czas. Mówimy tutaj o, o pojedynczych milisekundach do nawet stu pięćdziesięciu, stu pięćdziesięciu paru milisekund, w zależności od tego, do jakiego obiektu strzelamy. I ten zmierzony czas pozwala nam wyznaczyć odległość do tego śledzonego obiektu, a ta wyznaczona odległość pozwala nam wyznaczać tor, po którym porusza się taki obiekt wokół Ziemi, czyli jego orbitę. Nasz zasięg tutaj naszego dalmierza laserowego to jest te trzysta do dwudziestu trzech i pół tysiąca kilometrów. Nie wykonujemy takich pomiarów w każdych warunkach, a nie bez znaczenia jest właśnie tutaj pogoda, musi być po prostu czyste niebo, bo taka wiązka laserowa przez chmury nie przeleci. Śledzimy obecnie ponad sto różnych obiektów z rejonu niskiej orbity ziemskiej, czyli L E O, do średniej orbity, czyli M E O, czyli tutaj mówimy o pułapie tych satelitów nawigacyjnych. Jest to grubo ponad sto obiektów obecnie. Mniej więcej w ciągu roku strzelamy aż trzy miliony razy, z czego około milion takich pomiarów, takich strzałów to są tak zwane dobre, udane. Pomiary laserowe są wykorzystywane w różny sposób. Przede wszystkim służą do wyznaczania efemeryd satelitarnych, tak? Czyli tych pozycji, prędkości satelity na dany moment czasu. Oprócz tego takie pomiary laserowe, z racji tego, że są bardzo dokładne, pozwalają wyznaczać różne parametry geofizyczne i geodynamiczne. Pozwalają wyznaczać parametry orientacyjne Ziemi. Mowa tutaj o ruchu bieguna Ziemi, czy o długości dnia, a czyli możemy, krótko mówiąc, wyznaczyć ruch płyty tektonicznej. I na przykład z naszych pomiarów laserowych wiemy, że płyta euroazjatycka, na której nasza stacja laserowa się znajduje, przemieszcza się mniej więcej dwa i pół centymetra w kierunku północno-wschodnim. Z pomiarów laserowych możemy wyznaczać również zmienne w czasie współczynniki pola grawitacyjnego. Możemy badać dynamikę układu Ziemia-Księżyc. Nasze pomiary laserowe są wykorzystywane również do definiowania ziemskiego układu odniesienia, bardzo ważnego z punktu widzenia geodezji. I te pomiary laserowe są tutaj jedną z podstawowych technik do tego wykorzystywanych.